Siemano, siemano. A co tam dzisiaj? A dzisiaj ułożymy sobie lamele. Lamele mamy zakupione i gdzie my je będziemy kłaść? Położymy je tutaj na tym dwóch kawałkach ścian. Obrobimy tego małego glifa. I tutaj zobaczymy, jak nam wyjdzie. Poznaczyłem sobie, jak to mniej więcej tutaj widzicie kreskami, jak to wychodzi. Przeniosłem elektrykę. Tutaj mamy włącznik, przebijając się po skosie przez ścianę. No i co? No i dobra, zaczynamy. Zapraszam.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Od czego zaczniemy? Tak jak mówiłem na samym początku, wyznaczymy sobie w tym przypadku akurat, bo mamy, mamy tutaj otwór w drzwiach. Musimy to sobie no, rozmierzyć mniej więcej, żeby nam to dobrze wyszło, prawda? Także mam to, mam już to rozrysowane. I teraz tak, chodźmy tutaj przycinam to na ukośnicy. Tu mam kawałek już ucięty. O, <clears throat> widzicie, to ta lamela znajduje się na takim filcu grubości około pół centymetra. Jest z drugiej strony takerowane. No i tutaj akurat wyciąłem kawałek. Mamy już go gotowego. I co teraz? Na co my to będziemy robić? Będziemy to robić na mamuta. Będziemy to wklejać. Co jeszcze? Gdy otnie, o, o, obcinamy z długości, często bywa tak, że, mm, no, że ten filc Jeśli byśmy przycięli tutaj w połowie, to ten filc by nam odstawał od tego lamela. Dobrze mieć takera. Tak ja tutaj właśnie zrobiłem, że mm, po prostu po obcięciu tutaj mi to wszystko latało, więc sobie wytakerowałem i to już się ekstra trzyma. No i co? Biorę się pierwszy lamel, najważniejsze e, jego ustawić w pionie, e, bo do niego później będą dosuwane oczywiście następne, więc jak tego krzywo ustawimy, to i wiecie, na dziesiątym wyjdzie. E, co tu jeszcze będzie z narzędzi potrzebne? No chyba tyle, no. Piłka, pistolet na silikon, coś właśnie do przycięcia, jakiś można mieć papierek ścierny, taker i, i działać. No dobra, to ja się biorę za robotę. To co, bałagan mamy? Jak to przy pracach. Zostały takie kawałeczki. No i zobaczcie sami, jak to wszystko wyszło. Tu mamy obrobione drzwi. No, inaczej się tego nie dało zrobić. Tu glifik obrobiliśmy tym filcem. Fajnie to wygląda. Słabe trochę jest światło. Czekajcie, zapalę. O, teraz będzie trochę lepiej widać. I tak to wychodzi. Glif obrobiony. Zobaczcie może z takiej dalszej perspektywy, jak mamy. No jedynie tylko zabrakło nam jednego panela, ale jest to ostatni panel, także może się uda i bo już został zamówiony. E, jakoś w miarę szybko przyjdzie.
No i zobaczcie, jak to wygląda. No, mi się bardzo podoba. Fajnie się to kładzie. Hmm. Najważniejsze, tak jak nie wiem, czy wspominałem, że najważniejsze, żeby ten pierwszy był położony do pionu, sprawdzić go sobie, a później wprawdzie tam jakieś niewielkie korekty możemy robić w czasie klejenia, bo pokażę Wam ten ostatni filc zawsze jest trochę, tutaj widzicie, jest troszkę cofnięty i, i tu następny wchodzi, tak, czyli nie dochodzi do czoła, tylko wchodzi pod niego. I tutaj jakieś tam minimalne, milimetrowe mm, wahnięcia mamy. To co? Ja sprzątam bałaganik i żegnam się z Wami. Do następnego. Hej!